Dzień dobry. Dziś 18 marca, czyli przedostatni dzień zimy. Przynajmniej tu na półkuli północnej, bo na południowej właśnie kończy się lato. A w Nigerii dziś zaczyna się Dzień Matki, a na przykład na Arubie Dzień Flagi. Nigeryjską matkę każdy sobie z grubsza wyobraża, ale co z tą Arubą? Gdzie to jest i jaką ma flagę? A więc uwaga, uwaga, Aruba leży na Karaibach, a jej bogatą w symbolikę flagę przecinają na dole dwa pasy, żółte, symbolizujące dwa najważniejsze surowce naturalne wyspy, aloes i ropę naftową. W lewym górnym rogu widnieje czerwona gwiazda z białą obwódką. Czerwona gwiazda oznacza, w przypadku Aruby oczywiście, drewno Cezalpini, z którego mieszkańcy pozyskiwali kiedyś czerwony barwnik. A biała obwódka to oczywiście symbol niekończących się piaszczystych plaż Aruby. A wszystko to na tle błękitu koloru skóry delfina, symbolizującego miłość Arubijczyków do morza. My Polacy też kochamy morze. 76 lat temu, 18 marca w Kołobrzegu, z naszym morzem żeśmy się nawet zaślubili, ale nie znalazło to odbicia w kolorach naszej flagi, ani w godle też nie mamy jakiegoś szczególnie morskiego ptaka. Królem Aruby jest król Holandii, czyli kapitan linii lotniczych KLM, jego wysokość Wilhelm Aleksander Klaus George Ferdynand, który wstąpił na tron 30 kwietnia 8 lat temu. Natomiast 18 marca 9 lat temu na tron Królestwa Tonga wstąpił Ahoeitu Unuaki Otonga Tukuaho Tupou VI. Przypuszczam, że go Państwo nie znają, więc taki krótki rys historyczny. Przyszły król Tonga karierę polityczną rozpoczął w roku 1980, zdobywając tytuł Lawaka. 2 lata później zdobył kolejny tytuł Ata, a po kolejnych 5 tytuł Ulu Kalala. Od tej pory oficjalnie zwracamy się do króla Lawaka Ata Ulu Kalala Ahoeitu Unuaki Otonga Tukuaho Tupou VI. W styczniu 2020 roku Tupou VI został premierem rządu, którą to funkcję łączył z taką ministra strategicznego tongijskiego resortu rybołówstwa. Potem przejął jeszcze funkcję ministra rolnictwa, leśnictwa, komunikacji, lotnictwa cywilnego. Gdyby w Polsce byli ludzie o tak szerokich kompetencjach, to trzech takich mogłoby sformować cały rząd i mielibyśmy sprawne i tanie państwo. Mówię o tym wszystkim, bo Królestwo Tonga to nasz największy sojusznik na antypodach. We wrześniu 1939 roku, zaraz po napaści Niemiec na Polskę, to właśnie Królestwo Tonga jako jedno z pierwszych państw wypowiedziało wojnę naszemu agresorowi i nie siedziało bezczynnie w stanie oburzenia, wysyłając jakieś gesty solidarności. Tongijczycy zrobili zrzutkę i wysłali nam dwa myśliwce Spitfire.
Barwami Królestwa Tonga, podobnie jak Rzeczpospolitej Polskiej, jest biel i czerwień, a jednym z najpopularniejszych napojów piwo. Aż dziw, że stosunki dyplomatyczne między tak bratnimi narodami zostały nawiązane dopiero 5 lat temu. Pozdrawiamy zatem wszystkich naszych braci Tongijczyków i siostry Tongijki, które mają dziś przedostatni dzień lata i już pojutrze zaczną się tam długie jesienne wieczory, a potem sroga polinezyjska zima z temperaturami, które mogą spaść nawet poniżej 25 stopni Celsjusza. Plus oczywiście, ale warto wyciągnąć z szafy podkoszulek i skarpetki, bo wieczorami może zawiewać od laguny naprawdę chłodny wiaterek.